Dzień dobry, dzisiaj zapraszam do świata nowoczesnej automatyki. Przedstawię Państwu falownik A B B A C S sto osiemdziesiąt. W poprzednim, e, filmiku przedstawiałem model A C S trzysta osiemdziesiąt. Tutaj zapraszam do, mm, do równej prezentacji tego modelu falownika. Dzisiaj skupimy się na A C S sto osiemdziesiąt. Jest to kompaktowy i niezawodny przetwornik częstotliwości, który sprawdzi się w małych i średnich maszynach, oferując, mm, pełnię funkcji bez zbędnej komplikacji. E, Jeżeli chodzi o design, to A C S sto osiemdziesiąt jest to urządzenie o niewielkich gabarytach, idealne właśnie do pomieszczeń z ograniczoną przestrzenią montażową, e, a dzięki możliwości montażu, e, e, obok siebie w szafie rozdzielczej, mm, A B B A C S sto osiemdziesiąt nie potrzebuje, e, właśnie, e, dużej przestrzeni do, e, montażu, co w niektórych szafach montażowych jest, mm, niewątpliwie ogromną zaletą. E, A C S sto osiemdziesiąt został zaprojektowany, e, jako falownik e, wszystko, po-, czego potrzebujesz i nic więcej. Jest to taki slogan, który tam producent, e, producent chwali się nim, jeżeli chodzi o ten model falownika, ponieważ wszystko znajdziemy w tym, wszystko potrzebne znajdziemy właśnie w tym modelu, e, falownika, e, w jednym. Jeżeli chodzi o zakres moc, y, mocy i napięć, tutaj, e, do wyboru jest szereg oczywiście, e, mocy i napięcie, zarówno, e, jedno, jak i trójfazowe, i zakres mocy od zero przecinek dwadzieścia pięć do dwudziestu dwóch kilowatów. Mm, to na pewno czyni go bardzo elastycznym rozwiązaniem dla wielu, e, aplikacji. E, jeżeli chodzi o, o takie kontrolę silnika oraz niezawodność w trudnych warunkach, e, no to warto również tutaj wspomnieć, że, e, jak większość falowników, jak nie wszystkie modele, e, falowników A B B, oczywiście, e, ten model również wyposażony jest w powlekane obwody drukowane, mm, czyli jest to z-, z-, gwarantuje zoptymalizowany przepływ powietrza i konstrukcję umożliwiającą pracę w temperaturze nawet do sześćdziesięciu stopni Celsjusa. E, jest to no, niebywałe osiągnięcie inżynierów, e, falowników A B B, e, ponieważ osiągnięcie tak wysokich, mm, parametrów, e, falowników, no to niewielu proce-, producentów jest w stanie się pochwalić, e, takimi osiągnięciami, ale firma A B B tutaj, e, jak zawsze stanęła na wysokości zadania i ich, e, falowniki są naprawdę najwyższej, e, najwyższej jakości. E, jeżeli chodzi o, e, kontrolę silnika, no to tutaj, e, e, obsługa, mm, em, silników zarówno indukcyjnych, jak także, e, nowoczesnych silników z magnesami trwałymi. E, posiada również, e, funkcję, e, Sensorless Vector Control, czyli, e, precyzyjną kontrolę, e, momentu bez potrzeby zastosowania enkodera, e, a także ma możliwość tworzenia, e, logiki sterującej dzięki, e, specjalnym programom. E, dodatkowo jest tutaj również dostępna funkcja optymalizacja energii, e, automatycznie redukująca prąd silnika i obniżająca, mm, tym samym zużycie energii, mm, a także zmniejszająca hałas pracy, więc to Na pewno niebywała zaleta tego falownika. Oczywiście w standardzie również znajdziemy mm, funkcję S T O, mm, zapewniającą bezpieczne wyłączenie momentu e, obrotu napędowego w sytuacjach awaryjnych. Do komunikacji możemy użyć w standardzie, oczywiście falownik wyposażono i obsługuje Modbus R T U poprzez złącze R S cztery osiem pięć. No to jest to bardzo prosty protokół do integracji z P L C i innymi systemami nadzoru. Dodatkowa jest możliwość obsługi Bluetooth poprzez Bluetooth Controller, pozwalający na zdalne monitorowanie i konfigura-, konfigurację, konfigurację parametrów przy pomocy aplikacji mobilnej. Również oczywiście na pokładzie znajdziemy ochronę przed zakłóceniami, czyli filtr, wbudowany filtr E M C, co eliminuje potrzebę zastosowania zewnętrznych filtrów i ogranicza zakłócenia E M I. Jeżeli tutaj chodzi o typowe zastosowanie falownika A C S sto osiemdziesiąt, no to głównie i z powodzeniem możemy go zastosować w pompach, wentylatorach i sprężarkach, ale także w przenośnikach, nawijarkach, mieszadłach czy tam maszyn, maszynach pakujących, ale także e, aplikacjach wymagających precyzyjnego sterowania prędkością i momentem. Podsumowując, A B B A C sto osiemdziesiąt jest to idealny e, falownik dla małych i średnich maszyn, e, oferujący e, dużą moc, precyzyjne, precyzyjne sterowanie, a także bezpieczeństwo. E, a wszystko to w jednej kompaktowej obudowie. Dzięki zaawansowanej kontroli, e, energooszczędności i wygodnej integracji, e, to realne wsparcie dla każdego automatyka. E, dziękuję serdecznie za uwagę. Oczywiście niżej dołączamy link do naszego sklepu, gdzie znajdą Państwo pełną ofertę falowników A B B dostępnych w naszym sklepie. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.